Maryjo, śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa wieczny tron. Maryjo, śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa wieczny tron. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryjo, śliczna Pani, świat dziś czuje na swych ustach gorzkie łzy. W sercu ból, smutek, żal, a w oczach wciąż strach. Usłysz, Pani, błagania, pomóż nam. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece Dzieci swe. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe.
Księże proboszczu, najpierw gratulacje. Piękna grota. Nie dowiedzieliśmy się, kto jest fundatorem. Kto...
Niech to pozostanie dla dobra wspólnoty. Jest to osoba, która tu przychodzi nieraz i się modli. I niech to pozostanie, więcej na ten temat nie chciałbym mówić, bo ta anonimowość jest. Natomiast inicjatywa powstania tej groty zrodziła się, kiedy obserwowaliśmy tutaj z też konserwatorem zabytków tę starszą figurę i ona jest bardzo zniszczona. I taka myśl przyszła w czasie odwiedzin duszpasterskich kolędy, żeby postawić nową figurę. Potem architekt też tak podpowiedział, że ten narożnik tutaj przecież są fundamenty. Na tych fundamentach, proszę, tam trochę było dostawionych wzmocnienia, postawiliśmy grotę. Ta grota w zamyśle pierwszym miała być o wiele, wiele niższa, ale kiedy odnaleziono na jednych z salek figurę Matki Bożej z Lourdes, która kiedyś była zakupiona przez księdza Jerzego Stachowiaka, to Rada Duszpasterska wpadła na pomysł, po co kupywać nową, jak można wykorzystać nią. Jedynie jest dokupiona Bernadetta Soubirous. I tak się stworzyło to miejsce. Architekt kazał to zachować do własnej, do mojej myśli i serca, więc też go nie zdradzam. Wszystko jest prawnie. Poza tym wykorzystane zostały też pewne elementy, które ofiarowali parafianie, ale pewnie pięknie wkomponowany jest ten kamień granitowy, który kiedyś służył do innych miejsc, dzisiaj uzupełniony, wyszlifowany i pięknie to jest wkomponowane w to miejsce. Myślę, że tak ta zieleń i to miejsce tutaj będą się odbywać majowe nabożeństwa, te majowe apele, które tak pięknie się przyjęły w maju, tutaj gromadziły naprawdę wielu parafian. I to będzie takie miejsce też bardzo ważne, bo dzisiaj nam potrzeba takiego zaciszu. Tutaj nie słychać tak specjalnie samochodów, jest takie zaciszenie. Tam mamy też ptaszki, które też na dźwięk Matki Bożej <laughs> śpiewają.
Niech to wystarczy. Czas pokaże, jak to się tutaj przyjmie, ale na ten początek też i poświęcenia, kiedy moi koledzy kursowi przyjechali,
No właśnie.
uznaniem wielkim odebrali to miejsce, no a wiedzą, że ja już taki jestem, że muszę coś tam zawsze coś dobrego zrobić. Ale też chciałbym podziękować tym, którzy, wiadomo, ofiarował to miejsce i tak sfinansował, ale także i tym wszystkim, którzy tutaj trudzili się i pięknie to przygotowali. Nie wymieniam, bo to są nasi parafianie, serca to czynili. Oczywiście, że odpłatność pewna była, bo to musi być za pracę, ale wiele rzeczy też było zrobionych w takiej inicjatywie serca. Mój brat tutaj wiele też po kolanach robił, wiele rzeczy przygotowywał. Niech to wystarczy. Dziękuję wszystkim za tak liczny udział w niedzielę i za takie skupienie Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.